Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj nasadzamy dwie kwoki. Zaraz zobaczycie jakie. Jak wam mówiliśmy w poprzednim odcinku, będzie... Nie mówiliśmy w poprzednim odcinku, że będzie dużo jajek, ale będzie dużo jajek.
Pani doktor. Pani doktor. To jest pani doktor.
Stawaj mi ją, a ty kładź słomy. Jajka już mamy uszykowane. Mieliśmy ponad 30 jajek, wszystkie idą teraz. Znaczy nie wiadomo, bo zobaczymy, ile wejdzie do nich.
Czekaj. Zacząć.
I do pani doktor są te no. Nie denerwuj się, pani doktor.
Tutaj są wszystkie jajka, silki, tam szabo, kochinów.
Jest jedno silki, reszta są szabo i kochinków, karzełków. I tak samo ma Basia.
Ale muszę zrobić tak jak zawsze, żebyś pokazać tylko, żeby miało szeroko. Trochę za dużo słomy.
Pani doktor, nie denerwujesz się za bardzo?
Jeszcze musimy przynieść później im skrzynki, żeby ją zakryć, bo
Bo ten będzie je deptał cały czas. A też chcemy mieć kontrolę nad tym wszystkim. Znaczy no, nie musiałyby mieć, tylko chodzi o koguty i o to, że kury by tu mogły donosić.
żeby nie donosiły.
Dobra.
Do dyrektora by mogły donosić na nie. I
Wejdziesz na tyle jajek? Czy będziesz...
ona jest duża, tak, jak tamta pomyślała 12, ta czarna, znaczy teraz ma 11, bo wczoraj te.
Tylko nie zejdź, proszę, nie zejdź, proszę, nie zejdź, proszę.
To niech się <laughs> układa coś pod siebie, a jeszcze musi on. Jak raczej usiądzie.
Dobrze, dobrze myślisz, pani doktor.
Pani doktor zawsze musi dobrze myśleć, ponieważ
Bo jest doktorem, doktorką. <laughs> Jak ta nasza babcia powie, doktorka. Nie doktorka, tylko doktorka. <laughs> Ale może kiedyś tak się mówiło.
kiepski piątek, kiepski początek.
Ale dzisiaj jest środa.
No.
<laughs> Chciałem coś powiedzieć.
Ale kilka kurtek mamy w piątek nasadzonych, aż mieliśmy.
Znaczy nasza babcia mówi, że nigdy w piątek nie nasadzać, bo piątek to kiepski początek.
Tylko że ona może mieć gorzej z, jak będzie ocieplać na pupie, bo nie ma, bo ma wcięte.
No ale mamy nadzieję, że będą jajka zalężone.
<laughs> Zobaczymy, jak się układa za czas.
O, już, pięknie.
O, chyba teraz dobrze będzie.
No.
O.
Siedź ładnie. My za 21 dni będziesz miała dzieci.
Tak. Tak samo Barbara.
Tu pod skrzydłami to ogrzeję.
No, to chociażby. Tutaj jest wszystko zakryte. Tutaj też.
Najważniejsze to, że przy dupce nic nie wystaje.
Tylko nogi.
Czyli 15 jaj. 15.
Znaczy zobaczymy jeszcze jutro na pewno to. Znaczy za 2 dni to jak będzie miała kilka jakichś tam. Znaczy no też będziemy prześwietlać za 3 dni, to po prostu jak przy prześwietlaniu byśmy, nie?
Teraz ty będziesz kamerzystą.
Po prostu możemy przy prześwietlaniu. Bo i tak za 3 dni już będziemy prześwietlać jej. Bo tak prześwietlamy, bo później bez sensu, jak widać, to jej jakoby.
Znaczy, no bo to dłużej, jak są takie niepewne, tak można powiedzieć, to zostawiamy, a jeśli są takie, że są jakby całe żółte jajka w środku, no to nie ma sensu tak zostawiać, bo to jest 100% niezarodek.
Barbara drugi raz u nas, raz nie
Zobaczymy, czy w ogóle wytrwają do końca, bo
Karmelkę wychowała, cały czas żyje.
nawet już raz próbowała kwoczyć, ale skutki były jakie były.
No. Po mamie się nie widać, że nie wzięła genów.
No to...
<laughs> A się genów kwoczenia tak, ale że nie siedzenia.
No i... Ona raczej nie powinna, bo chyba słyszycie, co ona robi.
No, ona też jest doświadczona. Nie no, ale już ona 100% mi się daje, że będzie siedzieć, nie wiadomo czy przetrwał, wiadomo jak to jest z kwokami, nawet może te naklepy nam zejść w każdej chwili tak te, ale...
Nie wiem, czy jej nie pogłębić trochę tego gniazda. Ja się przytrzymaj, bo nie zmieści tutaj wszystkich na 100%. Teraz będzie.
No zobaczymy teraz, nie? Jak będą na siebie wchodzić, to jak będą mocno po boku, to też poprawimy zaraz.
Jeszcze się powiększy gniazdko.
Tam widzicie? Też 15 jajek. Są duże kochiny, bo tak samo tam czarna umieściła tam 12 to...
No jak szabel 12 mieści.
A też ona jest jedna z mniejszych kur. Bo nakrapiana zniosła, a się nakrapiana by więcej zmieściła, tylko daliśmy 9 tak po prostu.
Chyba jedno po prostu wezmę i żeby miała tak ładnie.
No.
Nie ma sensu na siłę upychać.
Bo tutaj też.
Basiu.
Tutaj już gniazdo dzisiaj przyniosłem, żeby znosiła, ale nic jej się nie zniosło się. No poprawię pod siebie. <laughs> Muszę jeszcze rozciąć, a już coś się poprawię.
Ale widać, że giga szeroka jest. Jak tak wchodzi.
Ale chyba ta jest szersza.
Chyba tak. Naleśniki. <laughs>
<laughs> No, czekaj, sobie trochę odchylę, bo się... A za siebie kładasz, tylko że najgorzej jakbyś miała na jajka, na jajka, na jajka, bo będzie te na dole będzie miała zimne.
Nie no. Chyba z łatwością to zakryj.
Zobaczę tylko. Czekaj. O. Ja się musi rozmiar tak bardziej stoi i siedzi, a o, tu ma jajko, ma tego. O, tak ma dobrze. Się przyłoży. I tak tam robi to tam, jak nie chce siedzieć, jak chce. <laughs>
Jeszcze zaraz klateczki se przyniesiemy, ale to już poza odcinkiem, bo tylko je przykryjemy i już będzie tyle tak naprawdę. Teraz też ten biały się tak zaczął panoszyć. Brahmę wyrzuciliśmy, to zaczął gonić tego.
No się czuję jakby królem.
To trzeba przynieść Brahmę na tydzień i zobaczymy, czy będzie takim królem.
Bo z Kasper mi się zrobił normalnie, a teraz zobaczcie, jak siedzi, nic nie widać jajek. Bo teraz...
No właśnie, też podobnie. To jeszcze...
To...
Nie no, teraz już ładnie usiadła.
No. Właśnie tutaj tylko jedno, jeszcze zakryję. A cię na tym jajka? Nie wiem, czy myślałem, że stoi. Tam chyba. Jak to wygląda? A ciężko mi zrobić ciepło w tym. Tam, tak.
Dobra, więc my wam dziękujemy za oglądanie tego odcinku. Widzimy się w kolejnych odcinkach.